Pod wpływem cięć prywatyzacji etat poddano mój kasacji, co wywołało ciąg frustracji i gęstą mgłę halucynacji. Ohydna zmora biurokracji nie rozbudziła mych owacji. Potokiem mętnych dywagacji przywiodła mnie do palpitacji. Czyżby to wynik denuncjacji? Obeszli ze mną się bez gracji. Zwolnili tak bez dania racji. Czy to nie powód do smutacji? Mówią to tak jak na kuracji. Nikt nie poddaje cię lustracji. Mowy nie ma o deprawacji, ani o większej ekscytacji. Uległem delegalizacji. Wyglądam rewaloryzacji. Trzymany siłą grawitacji. Odbywam coś na kształt wakacji. Dramat.